Każdy, kto zaczyna naukę wizualizacji trzy D, czeka właśnie na ten moment. Pierwszy prawdziwy projekt komercyjny. Razem z nim pojawiają się wątpliwości. Czy sobie poradzę, czy klient zaakceptuje pracę i czy w ogóle za nią zapłaci. Dziś pokażę, jak przechodzimy tą drogę razem z kursantami podczas maratonu na realnym przykładzie zlecenia z Polski. To część dużego projektu komercyjnego w Warszawie o powierzchni sto czterdzieści osiem metrów kwadratowych. Współpracę z nową klientką rozpoczęliśmy od etapu testowego gabinetu o powierzchni siedemnaście i cztery metry kwadratowe. To właśnie ten moment decyduje o dalszej współpracy. Wartość projektu testowego wyniosła sto siedemdziesiąt pięć euro. Dla naszego kursanta to pierwsze realne pieniądze i ważny case do portfolio. Pojawił się jednak problem. Brak briefu i dokumentacji. Klientka przekazała jedynie plan P D F i kilka wskazówek. Nowocześnie, funkcjonalnie i z dużą ilością światła. Nietypowe zadanie, ale podjął wyzwanie. Pomogliśmy mu z referencjami, koncepcją, ergonomią i układem wnętrza. Po zatwierdzeniu stylu przeszliśmy do wizualizacji trzy D. Geometria, meble, materiały i światło to właśnie detale zbudowały realistyczny efekt. Projekt został zrealizowany w ciągu dwóch dni. Klientka była zadowolona, a płatność trafiła na konto. I na każdym etapie obok był mentor, który pomagał i weryfikował pracę. Czy to był koniec współpracy? O tym już wkrótce. Jeśli ty również chcesz zdobyć pierwszy płatny projekt, zacznij od bezpłatnej lekcji wprowadzającej. Link znajdziesz pod filmem.